Musimy porozmawiać o tym nowym Ryzenie. Już wiecie którym. siedem tysięcy, nie tym siedem tysięcy, osiem tysięcy, <laughs> nie, też nie dziewięć tysięcy, dziewięć tysięcy osiemset X trzy D. <laughs> Nie, ale serio, musimy porozmawiać o Ryzenie siedem dziewięć tysięcy osiemset X trzy D, zwłaszcza jeżeli planujecie dołączyć do tłumu oczekujących na kolejne jego dostawy. Od premiery najnowszego procesora Ryzen siedem, tego właśnie dziewięć tysięcy osiemset X trzy D, w chwili gdy te słowa wypowiadam, mija dokładnie tydzień. W tym czasie o nowym Ryśku powiedziano już praktycznie wszystko i zasadniczo recenzenci są zgodni. To bez wątpienia najszybszy procesor, jaki obecnie mogą kupić gracze. Zachwytom nie ma końca, ale bardzo rzadko jest poruszana, a często całkowicie pomijana jedna bardzo istotna kwestia. Kto tak naprawdę powinien się zainteresować nowym procesorem od A M D? Wnioski na ten temat mógłbym wysnuć na podstawie wszystkich recenzji, które widziałem, ale jak sama nazwa kanału wskazuje oraz jak obiecaliśmy Wam na początku jego istnienia, wypowiadać będziemy się tylko po przetestowaniu tego, o czym mówimy. Dlatego też ostatni tydzień spędziłem w znacznej mierze właśnie na testach nowego Ryzena, którego dla uproszczenia porównałem tylko z jego poprzednikiem oraz Ryzen pięć dziewięć tysięcy sześćset X. Dlaczego tak specyficzny wybór? Niebawem stanie się to całkowicie jasne. Zanim jeszcze zaczniemy, na szybko przypomnienie naszej platformy testowej, widzicie ją w tej chwili na ekranie i tylko zaznaczę, że ta płyta, którą otrzymałem od A M D razem z procesorem oraz pamięciami, a także pamięcią masową, nie była wykorzystana w testach, mimo że naprawdę bardzo fajny i udany model, no to zwyczajnie nie chciałem mieszać w platformie testowej i wszystkie testy przeprowadzać na tym samym układzie, na tej samej płycie głównej, w tych samych warunkach. Przypominam też, że testy wykonywałem na Windows jedenaście w wersji dwadzieścia cztery H dwa, choć w dzisiejszym porównaniu nie będzie miało to żadnego znaczenia. Samymi wynikami nie będę Was zanudzać przesadnie długo, bo z pewnością widzieliście już tego typu wykresy na innych kanałach, zwłaszcza tych, które w przeciwieństwie do nas procesor dostały do testów jeszcze przed premierą. W części gier, tych, w których limitem wydajności był procesor, przyrosty okazały się naprawdę masywne. Wiedźmin trzy odnotował u nas blisko dwudziestoprocentowy wzrost F P S względem poprzednika i tutaj nawet w Q H D mamy wyższą wydajność niż Full H D na Ryzenie siedem siedem tysięcy osiemset X trzy D. W Hogwarts Legacy jest jeszcze lepiej. Stary Rysiek nie pozwalał przekroczyć dwustu piętnastu F P S ów, podczas gdy na nowym dziewięć tysięcy osiemset X trzy D uzyskałem dwadzieścia dwa procent lepszy wynik w Full H D i szesnaście procent w Q H D. To jednak wyniki bez użycia śledzenia promieni, które w moim odczuciu w Hogwarcie akurat dają naprawdę całkiem dużo, ale też o blisko połowę obniżają wydajność, całkowicie limitując ją wtedy do poziomu właśnie karty graficznej. Sporo zyskał też A Plague Tale Requiem, choć ponownie na ustawieniach, które nie dociskają w pełni karty graficznej, bo no cóż, tak powinno właśnie się testować procesory. Mamy zatem ponad dziesięć procent przyrostu wydajności w Full H D na dosyć wysokich ustawieniach, ale później już procesory się zrównują.
Space Marine dwa również zaliczał się do gier, które zyskały wiele, ale ponownie tylko Full H D. Tak samo jak miało to miejsce w Horizon Forbidden West. Analogicznie testy wypadły w Avatarze, w którym ustawiłem grę na tylko wysokich ustawieniach. Z kolei korzystający z tego samego silnika Star Wars Outlaws przetestowałem już na najwyższych detalach, choć dalej bez aktywnego path tracingu i tutaj nawet Full H D różnice są już naprawdę znikome. Ciekawym przykładem okazał się ostatni Spider-Man. W tym przypadku nowy procesor wykazywał problemy ze stabilnością F P S, których co ciekawe nie odnotowałem w poprzedniej odsłonie tej właśnie gry. Niemniej w średnim F P S-ie ponownie był górą i to niezależnie od rozdzielczości, jako że w tym miejscu akurat no, limitem był zdecydowanie procesor. Cyberpunk tym razem nieco rozczarował przyrostem, choć może to wynikać ze zmiany miejsca testowego, no, w którym właśnie wykonujemy testy procesorów. Prawie nic ze średniego F P S-u nie przybyło w Forzie Horizon pięć, ale za to podniósł się F P S minimalny. Żadnego wzrostu natomiast nie odnotowałem w przypadku Ghost of Tsushima i to w każdej rozdzielczości. Jakie z tego wszystkiego płyną wnioski? No cóż, w przypadku gier nastawionych na przygodę, piękny świat i ogólnie w takich, w których nie rywalizujemy z żywym przeciwnikiem, zwyczajnie tak mocny procesor jak oba przetestowane A M D Ryzen siedem z trzy D V Cache'em będą się marnować. W takich grach będziemy chcieli wycisnąć ostatnie soki z karty graficznej, za którą daliśmy najpewniej przynajmniej dwukrotnie więcej, albo tak jak w naszym przypadku sześć razy więcej. To też nie są gry, które cokolwiek zyskają na graniu przy więcej niż stu dwudziestu F P S-ach generowanych przez silnik gry. I to nigdy się nie zmieni. Sami przecież wiecie, jak twórcy gier lubią teraz dowalić obciążeniem właśnie dla karty graficznej i traktują upscaling praktycznie jako standard. A dlaczego doprecyzowałem, że chodzi o F P S zgenerowany przez silnik gry? Otóż pamiętajmy, że od jakiegoś czasu mamy dosyć powszechnie dodawane do gier wsparcie dla przeróżnych generatorów klatek, które z bazowych stu dwudziestu F P S-ów podniosą płynność czasem powyżej dwustu klatek na sekundę. Powiecie, że wtedy nie wzrośnie nam responsywność gry, w znaczeniu, że opóźnienia pozostaną takie same. To ja tutaj powtórzę. Dla takich gier, jak przed chwilą ukazane, responsywność, jaką zapewnia sto dwadzieścia F P S-ów, w zupełności wystarczy, a płynność animacji będzie znacznie, ale to naprawdę znacznie wyższa, tak wiecie, dla oka. Taki poziom zaoferują już procesory ze średniej półki, czy to pokazany przed chwilą Ryzen pięć dziewięć tysięcy sześćset X, czy jego odpowiednik Core i pięć czternaście tysięcy sześćset K albo K F, który ostatnio jest naprawdę zaskakująco wręcz tani. No i myślę, że obecnie już ogarnięty pod względem napięć i jego degradacji, więc w sumie może warto. Innymi słowy, dużo lepiej wyjdziecie oszczędzając ten tysiąc do tysiąca pięciuset złotych na procesorze i dokładając taką kwotę do karty graficznej. Wyjątkiem będą to oczywiście absolutnie topowe zestawy, w których zwyczajnie nie wypada oszczędzać. Choćby też w sumie dlatego, że i tak już będziecie mieli w tych zestawach najdroższą kartę graficzną i nie będzie do czego dokładać. Tutaj jednak ci z Was, którzy się do tej zamożnej, jakby nie patrzeć, grupy zaliczają, stanowczo powinni poczekać na Ryzena dziewięć dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X trzy D. Jeżeli plotki się potwierdzą i dostaniemy szesnaście rdzeni z dostępem do trzy D V cache'u, to będzie to najbardziej przyszłościowy procesor od co najmniej dekady.
No dobrze, to dla kogo w takim razie te nowe Ryzeny mają sens? Bo przecież A M D nie wymyśliło ich tylko po to, aby zająć czas recenzentom. Otóż wszędzie tam, gdzie faktycznie dostarczanie kolejnych zaktualizowanych klatek obrazu ma kluczowe znaczenie i gdzie gracze wydają często nawet więcej na monitor niż kosztuje testowany tutaj Ryzen dziewięć tysięcy osiemset X trzy D. Jakby nie patrzeć, od niedawna mamy coraz to większy wybór paneli O L E D z odświeżaniem nawet do czterystu osiemdziesięciu herców, na których to realnie da się taką szybkość procesora wykorzystać. Mowa oczywiście o graczach z kompetytywnej sceny e-sportowej albo tych, którzy chcieliby do tego miana aspirować. Tu oczywiście też po próżnicy gadać nie będę. Sprawdziłem trzy popularne gry i dodatkowo zweryfikowałem potencjał podkręcania nowego procesora A M D, jako że to kolejna różnica względem jego poprzednika. Dosłownie trzy minuty zmiany ustawień P B O oraz napięć w BIOSie dały mi rezultat na poziomie pięć i czterech dziesiątych gigaherca na wszystkich rdzeniach przy jednoczesnym obniżeniu maksymalnego poboru energii ze stu sześćdziesięciu watów do niecałych stu trzydziestu. Zatem zdecydowanie z P B O warto korzystać. Do tematu poboru energii oraz temperatur jeszcze przejdziemy na koniec, a teraz do testów w e-sporcie. Na pierwszy ogień poszedł Counter-Strike dwa, gdzie dosłownie szczękę z podłogi zbierałem. I gdyby nie to, że uzyskane wyniki szybko udało mi się zweryfikować z innymi testami w sieci, to pewnie z godzinę bym szukał, gdzie popełniłem błąd w procedurze testowej, że wyniki są naprawdę tak dobre. Dokładnie trzydziestoprocentowy przyrost wydajności to zdecydowanie nie w kij dmuchał. Co prawda nie ma jeszcze tak szybkich monitorów, ale w tym przypadku możemy zablokować sobie F P S na przykład na wartości czterystu osiemdziesięciu albo pięciuset czterdziestu F P S ów odpowiadających odświeżaniu naszego monitora albo stanowiących jego wielokrotność i uzyskamy dzięki temu znacznie mniejsze wahania F P S niż widoczne na wykresach przy pełni odblokowanym klatkarzu. Nieco nawet większy przyrost odnotowałem w Valorancie. Na nowym Ryzenie widok ponad tysiąca F P S ów podczas realnej rozgrywki nie jest wcale aż tak rzadkim zjawiskiem. Powiem więcej, to co nowy Ryzen po podkręceniu utrzymywał jako minimalny F P S było tylko nieco poniżej średniej na starym siedem tysięcy osiemset X trzy D, a tańszy Ryzen dziewięć tysięcy sześćset zupełnie nie ma czego szukać w takich porównaniach. Najmniej zyskałem w Fortnite, choć trudno marudzić na dodatkowe dwadzieścia pięć procent F P S ów przy dopłacie na poziomie piętnastu procent do ceny starego Ryśka. Równocześnie podniósł się też minimalny F P S, który w przypadku podkręconego dziewięć tysięcy osiemset X trzy D może konkurować ze średnim F P S na Ryzenie pięć dziewięć tysięcy sześćset. Trudno o lepszy powód, aby wybrać właśnie ten procesor, jeżeli zależy Wam na maksymalnej wydajności w Fortnite. Wszystkie teraz pokazywane testy wykonywałem w Full H D na niskich lub wprost najniższych ustawieniach, zatem dokładnie tak jak w takie gry grają najwięksi tryhardzi, to, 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 to znaczy prosi chciałem powiedzieć. Używany przeze mnie R T X czterdzieści dziewięćdziesiąt w każdym z opisywanych przypadków nudził się w mniejszym lub w większym stopniu i takie same wyniki uzyskałbym testując na R T X czterdzieści osiemdziesiąt Super, a być może nawet na R T X czterdzieści siedemdziesiąt Super. To właśnie w takich grach procesor ma kluczowe znaczenie, co też wielokrotnie powtarzam na kanale dla gracza przy omawianiu zestawów polecanych do e-sportu właśnie. Jeżeli głównie lub tylko w takie gry grasz i już masz albo planujesz kupić za kilka tysięcy złotych wypasiony i bardzo szybki monitor, to w tym przypadku lepiej właśnie na karcie oszczędzić tysiąc do tysiąca pięciuset złotych i dopłacić taką kwotę do nowego Ryzena dziewięć tysięcy osiemset X trzy D. Jeżeli faktycznie wybierzecie nowego Ryzena, niezależnie już od typu gier, w które będziecie grać, no to mam dla Was wyśmienite wieści odnośnie systemu chłodzenia. Jako że A M D w tej generacji przeniosło dedykowaną pamięć L trzy z przestrzeni pomiędzy rdzeniami a odpromiennikiem ciepła na sam spód konstrukcji, no to rdzenie nie mają już problemu z oddawaniem ciepła do układu chłodzenia właśnie. Co prowadzi do dosyć zabawnej sytuacji. Podczas grania procesor jest wyraźnie chłodniejszy, pomimo tego, że pobiera więcej energii od swojego poprzednika. Na naszym ogromnym I O zwykle utrzymywałem okolice pięćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza i tylko w nielicznych przypadkach odczyty przekraczały sześćdziesiąt pięć stopni, w tym na Horizon Forbidden West, pomimo tego, że tam limitem było w sumie G P U, także ciekawie. Dodatkowo po wspomnianej optymalizacji P B O i napięć, czyli zasadniczo po podkręceniu procesora połączonym z undervoltingiem, odczyty te i jeszcze bardziej spadły. Oznacza to, że dla Ryzena siedem dziewięć tysięcy osiemset X trzy D wystarczy nawet bardzo podstawowy układ chłodzenia typu Endorfifera, a dla bardziej wymagających pod względem ciszy temat zamyka Thermalright Wurst Assassin sto dwadzieścia R G B. Czekaj, Wurst Assassin?
Wurst to kiełbasa.
Wurst nie, właśnie, Burst Assassin, tak, Burst Assassin. Zabójca kiełbasy. Hmm. Nie no, ale serio, nie dajcie się naciągnąć na przerośnięte I O dla procesora, który nawet pod pełnym obciążeniem nie przekracza zwykle stu trzydziestu watów poboru, a do tego sprawnie oddaje ciepło dzięki przeniesieniu L trzy pod rdzenie. Jak słyszycie, nie jest to również procesor, który wymagać będzie nie wiadomo jak mocnego zasilacza. W grach zwykle zadowoli się energią na poziomie z przedziału sześćdziesiąt do dziewięćdziesięciu watów, ponownie za wyjątkiem Horizona, gdzie okazało się, że przebija sto watów nawet poboru. To jest naprawdę bardzo ciekawe. Niemniej średnio jest to jakieś dwadzieścia watów więcej niż pobierał jego poprzednik z mocno, przypominam, ograniczonym napięciem, a także nadal poniżej tego, co pobierają nawet najnowsze Intel Core Ultra pięć, które no zdecydowanie też oferują mniejszą wydajność. Tutaj zresztą odsyłam Was do naszego filmu poświęconego temu, jak rozsądnie dobrać zasilacz. Podsumowując temat premiery Ryzena siedem dziewięć tysięcy osiemset X trzy D, to nie tylko okazała się być ona jedyną faktycznie interesującą dla graczy spośród wszystkich, jakimi nas uraczono w tym roku, ale również uratowała ona poniekąd honor całej platformy A M pięć. Wcześniej pokazane procesory Zen pięć trudno było traktować jako opcję upgrade'u dla graczy, którzy postawili przykładowo na Ryzena pięć siedem tysięcy pięćset F, licząc właśnie na wymianę w przyszłości na coś szybszego. Teraz mają taką opcję, aby praktycznie dwukrotnie podnieść wydajność procesora, gdy zajdzie taka potrzeba. Jedyna wada tego modelu to zbyt wysoka cena, aby polecać go zwykłym casualowym graczom. Zwyczajnie w ich przypadku dopłata tysiąc pięćset złotych względem wspomnianego Ryzena pięć siedem tysięcy pięćset F albo nawet Core i pięć Tak, Core i pięć. Hm. czternaście tysięcy sześćset K w każdym razie, no to jest zdecydowanie za mało, aby uzasadnić przeskok wydajności. I tutaj zdecydowanie lepiej wyjdziecie dopłacając tą kwotę do mocniejszej karty, a to przypominam jest różnica dzieląca na przykład czterdzieści sześćdziesiąt od czterdzieści siedemdziesiąt Super albo czterdzieści siedemdziesiąt Super od czterdzieści osiemdziesiąt Super. Także tutaj naprawdę w tych grach właśnie nastawionych na grafikę zyskacie znacznie, ale to znacznie więcej niż zaoferuje Wam więcej ten procesor. No chyba że macie chorą fantazję grania w właśnie w najnowsze, bardziej wizualnie dopieszczone gry na najniższych ustawieniach po to, żeby mieć tam dwieście trzysta klatek na sekundę. No, no ja tak nie mam. Zupełnie inaczej wygląda sytuacja w przypadku graczy kompetytywnych, którzy chcą zniwelować maksymalnie czynnik sprzętu w swoich niepowodzeniach podczas potyczek online. Oni będą musieli faktycznie zacisnąć poślady i dwa tysiące czterysta złotych wyłożyć właśnie na nowego Ryzena dziewięć tysięcy osiemset X trzy D. I to oczywiście zakładając, że uda Wam się załapać na którąś z kolejnych dostaw, bo cóż, obecnie nie ma już nic. Pod filmem znajdziecie link do zakupu procesora u naszego patrona, to jest w sklepie Komputronik i kto wie, może właśnie tam będzie teraz już dostępny. Gdybyście się zastanawiali, jaki zestaw złożyć z tym oto procesorem, no to zapraszam na naszego Discorda, link też w opisie, gdzie postaram się nawet osobiście doradzić, co dobrać. Z mojej strony tym razem to już wszystko i dzięki, że zostaliście do końca. Komentarz wataka i łapeczkę w górę.